Pszenica, na której się aktualnie znajdujemy, została zasiana w drugiej dekadzie września, także przeszła w stan zimowy w fazie krzewienia. Na chwilę obecną mamy bardzo dobrze rozkrzewioną roślinę. Ma ona około 5 rozkrzewień średnio tutaj na widocznym polu. Jeżeli chodzi o przezimowanie roślin, bardzo dobrze poradziły sobie. Miały dość długo na polu, mieliśmy okrywę śnieżną, także jeżeli chodzi o choroby, tutaj na liściu można zauważyć pozostałości po mączniaku. No a tak poza tym pleśni śniegowej w tym roku, pomimo tej okrywy leżącej dość długo na polu, nie odnotowaliśmy. Stan plantacji oceniam na bardzo dobry. Wiosna także przede wszystkim nawożenie roślin, także w pierwszej kolejności nawozy, a w kolejnych etapach dalsze preparaty, czyli regulatory wzrostu, fungicydy.
Plantacja pszenicy ozimej, odmiana Orofino. Dzisiaj mamy 2 marca. Zostaje właśnie zasilona nawozem azotowym w dawce 240 kg na hektar. Jest to pierwsze zasilanie azotowe w tym roku. Pszenica, plantacja po zimie wygląda dobrze. Śnieg i mrozy, które były zimą, nie zaszkodziły plantacji. Stan jest jej ogólnie dobry. No, wymaga dokarmienia, więc głównie w tym momencie nawozem azotowym. Opady deszczu w ubiegłym roku spowodowały wymycie składników pokarmowych z profilu glebowego, więc najszybsze dokarmienie nawozem azotowym będzie tutaj najbardziej efektywne w tym momencie. Na ten moment ta pszenica będzie wymagała powtórnego odchwaszczenia. Na chwasty dwuliścienne będzie wykonany zabieg. W następnym terminie będzie wykonany zabieg fungicydowy, na pierwszy zabieg na T1, na choroby grzybowe, który ochroni ją przed chorobami i będzie po prostu służył dalszemu przebiegowi wegetacji.
Cześć, tu Bartek z Top Agrar Polska. Polub ten film, subskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia o naszych nowych filmach. Dzięki.